Po tygodniowym wypoczynku w Egipcie wróciłem do treningów u nas w kraju. Dzisiaj trenuję z Jackiem Legutko, który jest moim klientem i trenuje dość regularnie w mojej siłowni, będąc we Wrocławiu, bo tu prowadzi interesy. I skorzystałem z tego, że możemy razem potrenować tą samą grupę, więc robimy dwugłowy w staniu. Metoda ta sama. Ja już dość mocno odczuwam tutaj te mięśnie, izolują się dobrze. No, ja staram się dalej trzymać około dwudziestu powtórzeń z niewielkimi ciężarami. Tu na razie robimy wstępne serie z normalnymi przerwami wypoczynkowymi, takimi jakie są na zmianę partnera, bez jakiegoś szalonego tempa. Podobne ciężary też, do trzydziestu kilo. Następnie przechodzę do dwugłowego w leżeniu. Stopy razem, palce razem. Wykonanie jest dość ważne, jeśli chodzi o technikę. Środek nóg bardziej pracuje, wewnętrzne dwugłowe. I na przemian robimy to z wyprostami. Akcentuję tutaj przypięcie w górnej fazie. Bardzo tutaj to wycina przyłącze tutaj mięśnia krawieckiego. To też zależy od ustawienia ławki. Jeżeli jest lekko skośnie do góry, to bardziej ta głowa pracuje. Jeżeli jest bardziej prosta, to pracują zewnętrzne raczej mięśnie czworogłowego. W międzyczasie na sali oddzielonej szkłem dziewczyny prowadzą zumbę. Widać, że po świętach frekwencja jest żadna, ale możemy sobie tu czasem pozerkać. O dwudziestej pierwszej dość duże grupy, do dwudziestu osób przychodzą w kolorystyce pastelowej. Dziewczyny skaczą w rytmach samby, rumby, nie wiem, jakie to są moce, zumby, latynoamerykańskie rytmy. Nawet zdarza się, że przychodzą faceci. Tu przechodzimy do serii łączonych na dwugłowy z tyłu z pośladkiem, łącznie z całym obszarem tutaj biodra. Zależy od ustawienia stopy, ja tutaj stopę stawiam neutralnie. Ciężar taki, który można izolować mięśnie. No, w dzisiejszym dniu nie jestem zbyt e, silny, można tak powiedzieć. No i łączę to z mięśniami przywodziciela uda.
Na maszynie, jak wcześniej kiedyś już wspomniałem, palce podciągam do góry z pełną amplitudą ruchu. Wewnętrzne tutaj mięśnie wypełniające szparę między udami. Jest to dość ważne, bo jeżeli ta szpara powstaje i stoimy na scenie i szpara jest widoczna z daleka, to automatycznie noga robi się wizualnie węższa. No i do tego dokładam już mięśnie grzbietu. Jacek to robi z ciężarem. Ja to ćwiczenie wykonuję w nieco innym wykonaniu. Robię dłuższe zejście, rozciągam dwugłowę, schodząc do góry, napinam pośladki. Praktycznie grzbiet mało pracuje, znaczy pracuje, ale dość, dość elastycznie, ale bardziej tutaj ciągnę, staram się napinać właśnie tył nóg. No jest to tak, takie ćwiczenie, można powiedzieć, z wyczuciem. No i później wykonujemy jeszcze dwa ćwiczenia na łydki, po cztery serie, tak dla wyczucia, do dwudziestu powtórzeń standardowo. Nie mam więcej przyrządów, więc nie korzystam z innych metod. Czasem robię na suwnicy, ale to już, już wcześniej przerabialiśmy, więc chyba nie będę tutaj już zbędnego komentarza dodawał. No dodam, że po tygodniowym pobycie w Egipcie lekko waga mi skoczyła, jest właśnie taka nagolaska.